Hello, tutaj Purpose jest ze mną.
Crysis, cześć.
I witamy was w Cribsach. W Cribsach. A w Cribsach na jeden osiem oczywiście, także zgłaszajcie teraz domki na jeden dziewięć w komentarzach. Znaczy u mnie, bo u Crysisa to, to w drugą stronę, dokładnie.
A u mnie w drugą stronę.
Eee, dobra.
Dobra, no to ten pierwszy domek ja myślę, że takie dwa na dziesięć.
Ten pierwszy domek to jest jedenaście na dziesięć. Home C jeden. Dobra, to jest pierwszy domek.
Tak. Już lecę do ciebie. Okej.
dziesięć. Znaczy, nie jest, tru- nie, nie jest trudno zrobić taką figurę, kiedy model jest po prostu doskonały.
A serio? <coughs> Panie, za dużo gliny w uszach chyba jeszcze.
<laughs> e, wiesz co, weź sprawdź ja to działka przede wszystkim. Ale powiem ci, że ten napis brodaci mi się całkiem podoba.
Już P S Inf. To jest Tara osiemdziesiąt trzy.
Tera osiemdziesiąt trzy. Tererere, tem, tem, tem.
Napis, mimo że niedokończony jeszcze, bo to widać, że jest niedokończony, to jest całkiem spoko.
No i to, i to, że tak trzymam, znaczy, że ten y, cudowny model, doskonała postać w Minecrafcie.
Brodaci. Coś mi się wydaje, że tutaj ktoś po prostu nie dokończył, bo tutaj jest miejsce dla jeszcze jednej osoby. I jestem ciekaw, kto to będzie. No, nie, naprawdę, w tym momencie jestem ciekaw, kto to będzie.
No pewnie drugi Purpose, no bo przecież to jest absolutna doskonałość.
<laughs> Purpose dzisiaj, prawda, zakochał się w lustrze. Dobra.
Dobra, sraty taty, pożartowali my sobie, bo se żartujemy przecież. To...
No bo tak, no bo z wyglądu Purpose to można sobie pożartować.
Aha. Dobra, Taro osiemdziesiąt trzy. Poza y, doskonałym modelem y, to y, no postać jest, ma spłaszczoną główkę.
No, tak trochę. Ale w sumie ciężko, chociaż nie no, widziałem takie właśnie wystające na jedną kratkę i to całkiem też fajnie wygląda.
Ale tak poza tym to jest okej. E, dobra, domek, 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 domek.
No dobra, domek, mieliśmy oceniać domki. Ty chciałeś domki oceniać. Jest czekaj.
Domek.
Witamy w domku Tara osiemdziesiąt trzy i The Enderman. E, proszę o wyjście na dwór od tyłu, żeby zobaczyć naszą budowlę po-, popisową. Zapraszamy i miłego zwiedzania. Wiesz co, widać już ją tutaj, no tego, brzydzi widok wszystkim sąsiadom.
A może oni mają render distance jeden i co? A?
Szpe-, szpeci, prawda, okolice wszystkim sąsiadom z góry.
Z... Wiesz co, ten domek z zewnątrz, mimo, mimo podlizywania się mi, to z zewnątrz no...
Dobra, mam, mam nadzieję, że się spodoba.
<clears throat>
No, średnio wygląda.
No jest średni. Zobaczymy, co będzie wewnątrz.
Jestem ciekaw, do czego służy ta platforma.
I wewnątrz jest całkiem nie najgorzej już. Na pewno le lepiej niż na, niż na zewnątrz.
Już idę do ciebie. Już idę do ciebie.
Eee, chociaż no też tak...
Dzień dobry.
E... No różowa kanapa jest sponio. Z różowym stoliczkiem i dużym telewizorkiem jest sponio. Kuch kuchnia jest...
Mhm, to jest to fajnie wygląda.
E...
Prosta. Za dużo tej wełny tutaj. Mocno za dużo i ta wełna jest, to jest słaba.
Tak, a znaczy tutaj coś powinno być. Znaczy tak... No mniejsza.
Ta wełna to jest bardzo słaba.
Stoliczek też jest nie najgorszy.
Dobra, po pierwszą rzecz, jaką fajną można, można byłoby zrobić, yy, chodź tu gdzieś tu do, do mnie, Purposie, to w momencie, kiedy masz taką sytuację, odsuń się. Odsuń się.
<laughs> <coughs> To zrobi coś takiego.
To kładziesz tu wełnę, a potem dopiero drzwi. No już to lepiej.
Crazy zepsuł ci drzwi.
Nie wygląda to może idealnie, ale wygląda to trochę lepiej. Po drugie, to co, czego będę się czepiać, twoje kurtki właśnie zamiatają buty.
Tak, tak, bo są troszeczkę za, za nisko. Dobra, ale mniejsza. Yy... Łazienka. Łazienka...
Ale spoko.
Kurde, no ale już tyle tych łazienek, coś nowego mogłoby być. Z drugiej strony, co nowego wymyślić, no.
A poza tym, nie wiesz co, mm, chociażby tutaj,
No, mog... Oj, oj, oj.
no, tu widzimy jakieś techniczne rzeczy, nie, spoko, to jest tylko tego.
Mhm.
Kwarc.
Dokładnie, kwarcowa półpłytka. Dlaczego tu nie ma takiej tej, bo to tak dziwnie wygląda. Ale Crysis to maruda, więc wiecie.
O, już o wiele lepiej, panie.
Pakuj się do wanny.
Gdzie już zboczeniec, wychodź mi stąd, no.
Jech, jech, a poza tym do góry najpierw.
No idziemy już, już.
I tu mi się już takie to jest takie średnie.
Znowu ta biała podłoga.
I tak za, du- mm, za dużo przestrzeni kompletnie niezagospodarowanej.
Dobra, e, pokoik już może trochę lepiej tu idzie, ale też nie jakoś lepiej niż po prostu przedpokój. O, o kolejny pokoik.
Hmm.
Tutaj, nie wiem, obydwa łóżka są podwójne, takie duże, sporo, fajne. Ale zobacz, że tak mają tego drzwi do siebie, że nie muszą przechodzić przez cały korytarz w nocy do siebie.
Hmm. Wiesz co?
No.
No, takie to takie, to takie.
Nie, no średnie są te pomieszczenia, naprawdę średniutkie. Tutaj mamy komputer.
Takie to takie. Znaczy ja bym sam lepszych nie zrobił absolutnie, ale, ale już widziałem wiele lepsze po prostu.
No jak chociażby na przykład Purpose był u mnie gdzieś tam w, na Hypixelu czy coś, tak no.
To tam było, tam, tam to było w ogóle dramat. I to, to, ale tam był doskonały przykład, jak nie powinno być, więc...
Tak, tak, tak. Krowa to piękny ptak.
Tu mamy, <laughs> prawda, kurde, jakie korytarze tutaj.
Aha, bo ty już zszedłeś na dół, ja tak czekam przy wejściu na dół, a, ciebie, że, a ciebie tu nie ma, nie ma.
Tak, tak. Ja wiesz, ja to po, po mojemu robię, a nie po twojemu, nie?
Ty już dawno jesteś. Aha, no dobra.
Ostatnio nadlaliśmy z tego, no nie, bo tam, fu, Dżingis, tutaj mamy, ja mówię, ty, ty się w, w Crazysa bawisz? No dobra, dobra, już idę.
<laughs> Dobra, ja tutaj mam pełno podpisów. Tak, pełno, pełno.
Aha, bo ty jesteś w sali podpisów już, dobrze.
Mhm.
To, to ja jeszcze tam nie dotarłem. Yy, tak.
No to jest po prostu w drugą stronę poszedłem. O. Tu mamy...
A tutaj mamy, nie podoba mi się to, że takie zejście długie.
Nie wiem, nie wiem, czy byłeś tam, gdzie jest podkarka i gdzie była podłoga zielono-czerwona i to już fajnie wygląda, bo nie jest taka cała biała, tylko właśnie dwa kolory wymieszane w kratkę, fajnie, przyjemnie.
A tu, tutaj mamy po prostu zwykłą yy, kopalnię. Znaczy, no nie taką zwykłą, no jest ładnie zrobiona ta kopalnia.
Nie no, to...
Tam dalej jest kopalnia.
Aha, że tak, o. No tak, tak, ja chcę zobaczyć, mówisz, że ładnie zrobione.
<coughs> Gdzie ta podkarka, bo nie wiem, o której mówisz. No tak, no tutaj byłem, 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 tak.
Co wiem, przy, przy wejściu. Przy, przy wejściu, tak.
No nie jest to najgorzej i faj, fajnie się mm, zazębiają te, te wełny.
Mhm, to to fajnie właśnie wygląda i to właśnie chciałem pochwalić. Yy, I tam dalej masz podpisy tylko.
Idę jeszcze do tej sali podpisów.
No.
Aha. Eee, podpis Maja Z. Po...
Ja... Czekaj.
Co?
Czy ja tu nie byłem już?
Nie wiem, co mi powiedz. Zobacz, czy jest twój podpis. Chociaż ludzie czasami handlują takimi rzeczami, więc...
Wiesz co, y, cała reszta jeszcze mnie tak ten, ale to miejsce mnie y, bardzo ukuło. Jakbym ja już tu był.
Ale wiesz co? Dużo osób ma salę z podpisami. Okej.
Tak, ale...
Ty dałeś teraz, czy, czy to było tutaj?
<coughs> Tak, dałem teraz.
Okej.
E, ale, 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 ale... Mówię o tym, że... Że wydaje mi się, że widziałem to... Ym... Wydaje mi się, że widziałem tą salę podpisów z, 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 z lodem. I jeszcze ostatnio się zastanawiałem, bo tu był podpis Maja Z i podpis Lisiczki i jeszcze patrzyłem tak na tym, gdzie on jest.
Mhm.
Hmm, i potem się śmiałem nawet, że to kropka na moim monitorze. Y jeżeli to był ten sam, to na pewno widzowie wyłapią szybciutko, nie?
No tak, dobra.
Dobra.
Ale to trzech na tą chwilę dla mnie ten domek...
A właśnie, miałem tu ocenę mieliśmy dać, to to jest moja ocena.
Tak, no właśnie się zastanawiam, bo on jest taki... A daje sześć punktów.
No ja dałem pięć. Jest po prostu średni, no i średnia ocena to jest pięć, no.
jedenaście.
Dokładnie, jedenaście punktów. Gratulujemy.
Nie jest wspaniałe, ani z zewnątrz, ani wewnątrz.
Ale, ale nie jest też zły.
No, nie jest zły, to, to fakt, dlatego dałem sześć punktów, a nie jakieś, wiesz co tam, trzy, trzy, dwa, jeden.
Dobra. Tepaj się.
Już.
Yy, no i sprawdź oczywiście ps.
Yy, snochu.
Sno...
Snoczu?
Snoczu, a.
Snochu. Nie wiem, sno, sno C H U.
Snochu.
E,
Snochu, snochu, snoku, snoch, snoczu, yy, no. Snochu, snoczu, snochu.
plus za koloro, za dyskotekę. Fajna.
Tak, dyskoteka jest sponio i na pewno sporo cię kosztowała.
Dyskoteka gra. Znaczy, wiesz co? Nie, bo to jest jeden pikon plus kilka szybek chodzących sobie.
No ale beacon kosztuje.
No tak, no bikony kosztują, kosztują faktycznie.
Hello?
Dobra. I tu jest jakiś tam sklepik, bla bla bla.
Nie, no to ale to jest domek.
Już, już wchodzę.
Mogę co najwyżej okolice domku y, ocenić i są fajne. Podoba mi się, nawet mi się naprawdę podoba to jeziorko. Nie wiem czemu, ale, ale jest fajne.
No. Wiesz co, bo nie jest kwadratowe, jest takie w miarę naturalne.
Nie jest kwadratowe i jeszcze do tego ten, te, ta wydeptana ścieżka dookoła.
Kaktusy, co prawda, kaktusy co prawda nie pasują do, tutaj. Trzcina jest fajna.
Ale jakoś tak... No jest nie najgorzej.
I wiesz, co ja bym zrobił? Pokażę tylko i już ci daję, tylko muszę gdzieś znaleźć, gdzie to jest.
Mhm.
Ja lubię, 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 lubię. Jak macie trzcinę, to ona oczywiście rośnie do trzech, ale można byłoby na przykład zrobić yy, tak i postawić na to nitkę. I nie, wyrośnie, nie powinno wyrosnąć dalej i w tym momencie już nie macie takiej równiutkiej trzciny, ale e, różnej wielkości. To jest brzoza, taka dosyć wierzbowata, dosyć taka mm, słaba.
No nie, akurat brzoza mi się podoba. Znaczy, to drzewko mi się podoba, niekoniecznie...
Fajnie zrobione, znaczy nie no, najlepiej, lepsze niż jakby go nie było, ale samo w sobie mogłoby być lepsze.
Crysis Maruda. Dobra, wchodzimy do domku.
No maruda, maruda. Ostatnio robiłem takie drzewa, więc wiem. Wielki minus. Masz cały żółty dom.
Y, tak, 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 z zewnątrz.
Calutki żółty dom.
Nie, ja z zewnątrz nawet pominąłem, zaraz chciałem lecieć już do środka, bo po prostu udawałem, że nie widzę.
Ale sam wygląd, sam, sam kształt jest fajny.
Konstrukcyjnie jest nie najgorzej, no.
Kształt jest fajny, tylko że gorzej...
Znaczy nie podobają mi się te okna na przykład. Są... Nie podobają mi się.
Dziwne. Dobra, zobaczymy, jak one wyglądają wewnątrz.
Dokładnie.
Wchodzimy na początku do środka.
Podziemia, magazyn i tak dalej.
Okej. Okay. No i spoko. No i tutaj mam...
Nie, nie, nie kumam tego miejsca.
To jest... Kuchnia.
Mhm, ale co to jest? Za fotel.
Krzesełko. No krzesełko.
A to jest fotel przecież.
Ej, nie masz krzesełek w kuchni? Niektórzy jedzą w kuchni.
Ale to fotel jest.
No takie krzesełko zrobił, no.
No dobra, niech będzie. Nie czepiam się już.
Mnie, bardziej mnie tu boli, że brzoza, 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 brzoza.
Tak, brzoza, wszędzie brzoza, to fakt.
To jest, to jest dom Johna Ceny. Nic tu nie widzisz.
<laughs> His name is...
Dobra, idziemy. John Cena. Dobra, dobra, idziemy na górę.
Cena!
Schody mogły być szersze, bo masz tutaj miejsce, żeby były szersze. Gdzie ty zniknąłeś?
No poszedłem już na górę obok ciebie.
Już kiedy? Wydawało mi się, że wracałeś na dół. Aha, w ogóle byłeś, a, a byłeś na dole w salonie?
Chłopie. No i tak, jeszcze nie, bo ty żeś poszedł na górę, no to weź się zdecyduj, no.
<laughs> Purpose kupa.
Hmm. Chyba Crysis jednakowo. Nie no, ale brzydko tu jest.
Dobra. To... Znaczy, fajny pomysł na akwaria, ale no tylko tyle.
Mm-mm.
I znowu brzoza, brzoza, brzoza i jedynie podłoga już jest inna.
Mm-mm. Mm-mm. Znaczy nie, no, nie mogę powiedzieć, bo e, rozumiem, dlaczego się zgłosiłeś i, i to nie jest tak, że ja tutaj hejtuję twoje zgłoszenie, bo to nie jest taki kupsztyl jak na przykład to, co było ostatnio w odcinku, bo to jest już, to jest poświęcony czas i to jest domek i to jest fajne już, tylko mm, mm, mówię tak w porównaniu do,
Dobra. No. To już jest domek, no tak, tak. Tu jest. Do tego, co mogłoby być. Tutaj jest fajnie, to, to, to mi się podoba, ta konstrukcja.
do tego, co mogłoby być dokładnie.
Dobra, tak mogłeś też zmienić materiały, ale fajnie to wygląda.
Tak, fajny, fajny pomysł w ogóle na...
Biureczko, a na tym łóżko.
Tak, tak, to jest fajne.
Dobra.
I zostań tam. <laughs>
I tu mamy kanapa. Później będzie to mi krzyczał, gdzie ty jesteś, gdzie ty jesteś? Dobra, telewizor.
Kanapa z telewizorkiem. No i taki, no i spoko.
No i spoko.
To jest akurat...
Tylko że znowu brzoza, wszędzie brzoza.
No właśnie to mnie tak, aż mnie to razi w oczy, to tak, tak mnie to boli, że normalnie mówię ci.
Tu jest za ciasno. Tu jest.
Mhm, świetnie. Yy, brzoza, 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 ciemny dom drzwi.
<laughs> Jedyny miał tylko i wyłącznie sześć ciemnego drewna.
Nie, dwanaście, bo tutaj też jest.
Ale nie, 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 bo z, są trzy.
Ojej, a tu jest...
Trzy drzwi z jednego takiego.
Duszę się. No to tutaj trzecie.
No trzy, no idealnie trzy, miał tylko sześć ciemnego drewna.
Naprawdę są trzy drzwi? A nie jedne? Jedne się robi.
Kiedyś tak, ale to jeden osiem są trzy.
Naprawdę?
No i zobacz sobie. Mogę się mylić, dawno nie grałem na survivalu.
A no faktycznie trzy. Ja, ja to dopiero nie dałem, dawno nie grałem.
No.
No to tak, no to miało sześć drewna <laughs> ciemnego dębu.
I tyle.
No...
Gdzieś jeszcze może mieć dwa, bo wiesz, to są dwa logi, to jest łącznie osiem.
A, tutaj też jest, zobacz.
Też są, ej, to, to, to już tego, to już w tym momencie dwanaście. No to są trzy logi. Trzy logi miał.
Ale... No ale...
Tak, nie, no, no słabo, słabo, bardzo słabo. Jak ty tam miałeś tam nick jeszcze raz, czekaj, już sobie patrzę, Snoczu, Snochu.
Snochu, snochu, sno, snochu, snoczu, sno, snoku.
Idziemy do tej podziemi, jeżeli tam będzie brzoza, tu są, jeżeli tam będzie brzoza, to się załamę.
A tu są podziemia gdzieś? Jeszcze nie... A, tutaj. Nie, jest nieźle.
To jest kamień i to tak dosyć drogi kamień.
No.
Znaczy drogi, no nie drogi, on nie jest drogi, bo można go zrobić dosyć tanią metodą. Kuźwa, znowu brzoza. Tam jest wyjście na zewnątrz.
No nie. No po prostu, kurde, no nie. Tu jest, będzie tajne przejście, no a jak? No przecież to, no proszę cię, no, no, jak mogłeś tego nie zauważyć? Przecież to aż się prosiło.
Ale nie chciało mi się wchodzić do tam.
No dobra, są podziemia, a potem by znowu krzyczeli, że nie zwiedziłem, więc zwiedzam. Chociaż tu jest, no to, to nie zmienia mojej to oceny kompletnie, no.
Kurczę, wiesz co? Dom jest fajny i dałbym tu sporą ocenę, ale za to, że jest tylko i wyłącznie brzoza, to ja obniżę swoją ocenę do pięciu.
No ja dałem cztery, także...
No ci daję jeden punkt więcej niż po prostu.
Yy... Tak, no po prostu tak. To też wiecie co? To też zależy od tego, jak się ustawiło ocenę na pierwszym domku, bo ja być może temu też bym dał w tym momencie pięć, ale no tamten był po prostu lepszy.
Tak, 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 to właśnie.
Mimo że był średni, to był, to był lepszy i dlatego muszę...
Wiesz co, można powiedzieć, że nawet był gorszy, ale przynajmniej tam było zróżnicowanie materiałów, co dużo daje. Jeśli chodzi o sam, samą bryłę, gdyby to wszystko było czarno-białe, spoko, to mógłby być...
Dokładnie. Ekspiarkę tu ma.
Nie, no to nie chce mi się wchodzić do ekspiarki.
Ty, podwójną, fajnie i to tak bardzo blisko siebie.
Dobra.
Ty, to powiem ci, że...
No tak akurat ty, tyle mu się trafiło, no widzę. Ale jest nie, źle, źle obudowana.
Je, ale jakim cudem?
Tak, naprawdę nieźle mu się trafiło. Chociaż mógłbym postawić, to mógł być kupiony.
Czekaj, nie, no nieźle jest obudowana właśnie, według mnie bardzo fajnie zrobione.
Źle, za mało miejsca dookoła jest. Yy, cztery kratki w każdą stronę, znaczy w sumie jest osiem na osiem miejsca, gdzie się respią potwory i w tym momencie część potworów powinno respić mu się we ścianie.
No, no, no. Dobra, no to dziewięć punktów, przykro nam najmocniej, ale po prostu no tutaj było słabiuśko. Słuchajcie, a, a propos tego, tej strony, to yy, Crysis mi pisał, ja nie mogłem niestety porozmawiać z chłopakiem, tak ten, do mnie też on pisał yy, na maila, yy, ale jest ktoś, kto się na, już tym jakoś tam w jakimś stopniu zajął, prawda?
I to mocno, całkiem fajnie wygląda już ta stronka.
Także być może niedługo będzie działać faktycznie to ocenianie.
Technicznie fajnie działa. Yy, że na początku pierwsza selekcja to jest przez was zrobiona, ewentualnie nawet przez nas, na zasadzie rzucamy okiem, ok, okej, wygląda kwadratowo z dirta, no to, no to na, na pewno zajmie dziesięć punktów, więc bierzemy go.
Dokładnie. No dokładnie.
Yy, yy, I w tym momencie te domki już mogą być jakieś ciekawsze niż... Chociaż ten by się dostał, ten sądzę, żeby się dostał.
Tak, ten by się dostał. Dobra, Home C trzy.
Dobra, lecimy dalej.
Tu już piętnaście minut.
Albo tak, albo, albo ten, albo ten. Dobra.
No, P S Info.
Chodzimy do aha, jest to domek należący do... Ojej, do Jaro dwa dwa jeden zero.
Jaro dwa dwa jeden zero, zresztą jest podpisane, ten domek i okolice wybudował Jaro dwa dwa jeden zero. W środku możesz znaleźć ukryte przejście. Powodzenia, witaj Kripsowiczu. E, domek z zewnątrz jest ładny.
Mhm, jest spoko, jest fajnie, jest różne kolory.
Jest ładny. Jest różnorodność, bardzo ładny dach. Już gdzieś taki widziałem.
E, mógłbym się mimo wszystko doczepić do doboru materiałów, ale po domku, który mieliśmy przed chwilą, nie, jest super.
E, co? To jest super.
Bardzo fajny, podoba mi się kominek. To znaczy taki kominek na zasadzie grilla. Tutaj jest.
Gdzie on jest? A właśnie, bo ja tak ciągle latam.
Tu.
A no, to fajne, to takie bardziej bym... Na...
No całkiem.
No, to grill taki, no, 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 taki gazowy.
Fajnie wygląda.
E, fajnie.
Niekoniecznie gazowy. No, ja, jakiś tam grill.
Fajnie. Już z zewnątrz jest okej. Jest okej.
Mhm.
Wchodzimy.
Dobra, to co? Wchodzimy do środka. I łup.
No i to, to ciasno, ale tak, no.
Ale przyjemniej. No na pewno przyjemniej niż w poprzednim domku. No tutaj widzimy różne kolory wykorzystane, różne materiały.
Fajnie.
Nie jest cała biała podłoga.
Fiutki narysowane.
Purpose tylko o jednym myśli.
<laughs> Chyba ty akurat o tym myślisz, wiesz?
<laughs> Ej, no na początku mówi, że widzi tam, gdzie tam szafka, prawda, normalne drzwiczki i tak dalej, a ten widzi jakieś...
No normalne, no normalne, no.
Dobra, spoko. Tu mamy łóżeczko, mamy sypialnię, no...
I też jest przyjemnie.
Tak, tyłka nie urywa, ale jest.
Ale jest fajnie, dokładnie.
Tu okno by się przydało.
Tak, okno na świat.
I tak samo po drugiej stronie.
Byłoby całkiem spońko. Dobra, schodzimy na dół. I tu mamy oczywiście flagi.
Ja nie lubię...
Crysisa pewnie jest droższa od Purposa, minus dwadzieścia punktów.
Ale nie, nie ma ceny, po prostu podpisane.
Bo mogę. No wiem. Uwaga, proszę zamykać klapę. Nie! Walić system.
Pewnie.
<laughs> Nie no, zamknę. Nie lubię, jak jest otwarta.
Serio? Mi to nie przeszkadza, mi to po prostu...
No. O Jezu, ja mam świra na tym punkcie.
Ale mnie to wali, czy jest otwarta, zamknięta, jakakolwiek. Bądź w oknie mojej chwały.
Aha, nie chcę mojego, nie chcę naszego podpisu, więc... No dobra, trudno. No ty, no, jak mam cyk, cyk, no nie ma, no.
Czekaj, podpisy administracji. A bo... A bo to tu... Ej, nie, panie, nie. Co, cofnij to, co powiedziałem.
A, dobra.
Cofnij <laughs> specjalnie. Wiesz co, za, za to, że specjalny ołtarzyk, taki naprawdę...
I co?
Teraz wszędzie będą takie ołtarzyki.
Chyba, no, teraz wszędzie będą ołtarzyki dla Crysisa, dokładnie. Tu wcale nie ma przejścia.
Wiecie co? E, to następnym razem jak zobaczę dwa ołtarzyki, to nie dam, ale jak zobaczę tylko i wyłącznie dla mnie ołtarzyk, to tam. I ta cisza. <laughs> Co, co ty robisz? Kick, zaraz będzie kick, mam immuna.
I P ban Crysis.
Mam immuna.
<laughs> Już wpisywałem.
Nie, ja, jak, jak, jak nie zrobicie, dwu, jeżeli zrobicie je tylko jeden ołtarzyk, to ode mnie już nigdy więcej nikt nie dostanie główki strollowane ani, ani podpisu.
A poza tym, jak, jak ty, czy Okej, a teraz takie pytanie, jaką komendę dokładnie wpisywałeś?
E, łamana I P ban. Aha, tak, bo to, tak, to bym zbanował wszystkich. No ale to przecież to tylko dla żartu było, no.
Tak, Purpose chciał zbanować cały serwer. Dobra, ee, to co, wychodzimy stąd, to wszystko.
No fajnie to było. Ten domek mi się nawet podobał i to powiem ci, że tak nawet...
Jest, jest prosty, jest banalnie prosty, ale w porównaniu do poprzednich...
A to jeszcze, czekaj, jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Aha, jeszcze coś, ale w porównaniu do...
O!
A to
Ładne to to. Gdzie ty poszedłeś?
okej, już co to? O, magazyn.
Ale zobacz jak ten, jak świetnie zrobione to zejście.
Całkiem spoko. Mhm. Ja lubię, ja, ja lubię takie zejścia, zwłaszcza lubię takie zejścia, takie niewie-, mniejsze troszeczkę, ale w dół
Świetne to jest. Ale super przemyślane, że zobacz, odbierasz tutaj, ale fajne, do, doładowujesz od drugiej strony, świetne.
Całkiem spoko.
Alchemia. Fajne, mi się podoba ten domek.
O, to, to mi się, takie, takie podłogi mi się podobają.
No mi też.
Ja już je stosowałem od dawna, tylko że wtedy było zwykłe jeszcze szkło, to było chyba jeden sześć.
A to jest co? Śmietnik. To pewnie przepalarka jest pod spodem.
No to purpose. Od razu musiał lecieć do śmietnika.
No to jest moja ocena za ten domek. Bardzo mi się podobał.
Ja dałem, czekaj, sześć, pięć, siedem. siedem punktów daję.
Ja tutaj osiem dałem.
No nie, aż tak bardzo mi się nie podoba. Jest lepszy niż poprzednie dwa domki.
A mi się bardzo podoba.
Jest bardzo...
Ja powiem tak, jakbym chciał, chciałbym sobie taki domek kiedyś wybudować. Znaczy chciał, chciałbym umieć taki wybudować, może w ten sposób.
Ty, czekaj, bo tu chyba czegoś jeszcze... Aha, nie, bo to jest ten... ten... Okej, dobra, spoko, to jest ten tylko kominek. Eee, no i tyle, no to co, lecimy dalej.
No dobra, lecimy do Home C cztery. Wybuchowy domek, czy wybuchnie?
I jest to domek gracza lub graczki o niku Sybir.
Nicku. Sybir?
Sybir.
I na razie jest całkiem...
Ej, no z zewnątrz fajnie wygląda.
Z zewnątrz wygląda fajnie. Czekaj, bo ja tu chcę skoczyć, bo tu jest...
Kwarc.
Patrz.
O. Ale średnio wygląda ta skocznia.
<laughs> Ale tutaj jest, wiesz...
Fajnie, że jest.
Dom yy, Sybira.
Wiem, wiem.
Suchar, dlaczego Bartek ma sztywnych sąsiadów? Bo mieszka obok cmentarza. <laughs>
Kiedyś były te suchary, że, że wszyscy ludzie dawali suchar. To jest jakaś dziwna dziura.
Tak.
Aha, to jest tego, po prostu sklep z...
Czy ty wiesz co w ogóle, co mi to co się skojarzyło?
No.
To znaczy, nie powiem, że to jest to, ale jedno i drugie bardzo się kojarzy z jednym z moich pierwszy, z pierwszych odcinków na kanale cztery lata temu. Miałem bardzo podobną skocznię na, serwer, na serwerze Ultry.
Hmm.
Pamiętasz jeszcze, że taki był?
No pewnie, no, niedawno do niego nawiązywałem, jakieś trzy minuty temu.
Tak? Gdzie? Kiedy?
Yy, jeśli mówiąc, że jak dawno temu na jeden sześć budowałem sobie takie podłogi w magazynach.
Aha. E, i, I właśnie e, i, i zrobiłem taką skocznię i tak, tak, taki spadek właśnie, też taką dziurę głęboką.
Square.
Więc powiem ci, że no tak wspomnienia mnie chwyciły.
Uuu.
Cieka- ciekaw jestem, czy zrobiłeś to, napisz mi nawet w komentarzu, Sybir, czy zrobiłeś to mm, No, z- po prostu tak ci przyszło do głowy, czy, czy zainspirowałeś się tym, co ja tam wcześniej robiłem? Bo to bardzo mnie ciekawi. Śmiesznie tu jest. To, to zewnętrzne jest takie bardzo szalone. Nie do końca je rozumiem, ale jest...
Ale te groby, szczerze mówiąc, mi się tutaj podobają.
Groby są tutaj. A nie, ale groby nie kumasz? To skocznia!
Bo to jest... Co?
To jest ta, ta skocznia! Nie trafili do, do wody.
A, ale powiedz mi jedną, że ten suchar to ty mówił? A nie, tu, tu jest. No, myślałem, że to nawiązanie do tego sucharu, co jest tutaj.
Nie, nie, nie.
Że on, że on ma sztywnych sąsiadów.
Nie, nie, nie. E, dobra. <clears throat> Domek z zewnątrz, z zewnątrz, z zewnątrz. Bardzo fajnie, bardzo fajnie wykorzystanie materiału, chociaż ja mimo wszystko wolę zamiast kwarcu e, wełnę.
No jest spoko. Kwarcu. Pełne. No, ale wtedy dół się nie robi z wełny, tylko czegoś innego. Ale to jest standardowe, tutaj nie poleciał.
Tak, nawet koblowy.
Tak, to nie jest po standardzie leciał. Dobra, i jesteśmy w pierwszym pomieszczeniu, które jest średnie.
What the fuck.
Nie wiem. Jest brzydkie. To jest po prostu...
Znaczy nie powiem, że jest brzydkie, jest szalone i nie do końca je rozumiem.
A, a mnie się nie podoba. Mi się po prostu nie podoba, no.
Dobra, idziemy na górę, bo ja tak zawsze od góry.
Może, może.
O, tutaj kuchnia całkiem sponio.
Ale zobacz, o, tutaj masz strasznie mało miejsca przejść, na, na przejście. To, to jest nie fajne.
Znaczy jest ciasno tutaj na pewno, ale...
Ale problem jest w tym, że tu jest ciasno, ale...
Ale... Ale... <laughs> Kojarzysz?
No, ale co?
Nie kojarzysz?
No tak, ani mru mru.
No, nie, nie mrumru.
Jest tutaj ciasno, a nie musiało być tu ciasno. Mogłeś tak to zrobić, żeby wcale nie było ciasno. Wystarczyłoby na przykład przy ścianie gdzieś zrobić te schody, jakieś takie kręcone, cokolwiek innego.
No tak, w sumie tak.
Takie gigantyczne zrobiłeś schody, które zajmują całość praktycznie tego budynku.
No, no w sumie tak, w sumie tak. No dobra, yy, schodzimy, że my na dół. I co, co my tutaj... O kurna.
O, to jest fajny pomysł. Zobacz, zadeskowane tego, zabite dechami.
Hech! I tam nic nie ma, po prostu jest zabity dech.
No bo zabite dechami, no przecież no co za...
No fajne, fajne, fajne. O kurde.
Kominek.
Tu są bardzo... Gdzieś ty polas?
Telewizja.
A, tutaj.
No za tobą jestem.
A tutaj... Ja pierdzielę, to jest, to jest takie dziwne, że to jest normalnie siok. Ale kominek jest ekstra w ogóle.
Zastanawiam się tylko, jak on ogląda telewizję.
Ej, kominek jest super, przyznaj. Te, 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 te kratki z drzwi są po prostu ekstra.
Tak, nie no to jest fajny pomysł, ale zastanawiam się, jak on ogląda telewizję.
Ty, ty, ty nie rozumiesz, to jest... To jest znowu, to jest znowu nawiązanie do tego, do e, te, tej parodii, Boże, Narni, gdzie koleś miał w swoim domku y, telewizor nawet w kiblu, jak sikał.
Zobacz, tutaj, tutaj siedzi w wodzie i ogląda telewizję.
W sensie w muszli.
Aha. Okej.
<laughs> Nie no, żartuję.
No tak.
E, hmm, no dobra. Nie ma dla nas miejsca na podpis.
Jest to twoja główka. Aha, zdekapitowało cię.
Trudno się mówi. Ty, no ale tu śmiesznie jest. To jest takie... Tak dziwne.
Łazienka! O, i łazienka już całkiem fajnie.
<gasps> Ale tu jest ekstra! Stary! Jak mi się to podoba, jak mi się to kojarzy ze starymi...
Gdzie ty jesteś?
No to tepnij się do mnie. Tutaj zszedłem tą drugą stroną. Tu.
Okej, widzę.
Jakbym, jakbym w takie stare arkadówki grał. No zobacz na to.
No tak, taki parkurek.
No, ale taki, wiesz, no takie, takie... To to fajne to takie, jak to Hunter mówi.
Fajnie to jest. Podoba mi się ten dom. Jest kilka takich ym, cia- ciasnot i nie do końca jak to być powinno, łazieneczka. Ale, ale jest fajnie.
Ja tak średnio akurat za tym domem, wiesz, tym przypadł mi do gustu.
Ja tutaj daję taką ocenę.
Yy... Ja dałem sześć punktów.
Ja tutaj znowu dałem osiem. E, bardzo e, mi się podoba i jest bardzo według mnie m, podobny e, trudnością, skalą trudności do tego poprzedniego.
Znaczy, to tak, to możliwe, ale w środku mógł o wiele lepiej zagospodarować miejsce, bo ma naprawdę dużo miejsca w tym domku, a, a zrobił to, no ja nie wiem, czy na odczep się, czy, czy wręcz przeciwnie, ale przekombinował, przekombinował te, te schody pierwsze oraz drugie, bo to obydwie, nie to, że jedne, obydwa, obydwie pary schodów są po prostu za dużo do tego miejsca, nie powinno być po środku budynku, tylko powinno być gdzieś z boku, bo w tym momencie tutaj no dużo, chociaż te jeszcze mniej, ale te dużo miejsca zajmują.
Mhm. Mam wrażenie, że właśnie przekombinował.
Poza tym takie małe błędy tutaj, chodź zobacz na przykład, widzisz mnie jakieś tutaj?
Nie, już byłem dawać e, nagrodę w zwycięzcy.
Aha.
<laughs>
Tutaj takie błędy przy schodkach, nie lubię ich mocno. O, widzisz?
Mhm, to można byłoby zaokrąglić, no.
Jakoś tego. No i tutaj całe piętro, całe, ale tutaj całe piętro to są schody, ale wiesz co, ja, ja często widzę takie błędy, gdzie jeszcze wychodzić z tych schodów, no to zobacz, musisz tu jakoś tak bokiem.
A to już czepianie się jest Crysis. No to, to, to jest fakt.
Tak gigantyczne schody, a nawet nie masz dob- dobrego z nich zejścia.
To fakt, to fakt. No ale nic, gratulujemy jeszcze raz, kto był pod trójeczką?
Eee, już do ciebie lecę. Tu jest Jaro dwa dwa jeden zero.
Jaro dwa dwa jeden zero, gratulujemy ci serdecznie, bo twój domek zasłużył dzisiaj na wygraną. E, co prawda łeb w łeb poszedł z tym ostatnim domkiem, przynajmniej według mnie, ale, ale jak najbardziej gratulujemy serdecznie wygrany, prawda?
Tak.
Dziękujemy serdecznie za oglądanie.
Tyle.
Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę i do następnego odcinka.
I trzymajcie się.
Cześć!
Cześć.